Zapraszamy do drużyny Kacpra Basty!
Witam serdecznie. Jesteśmy przy budynku Ochotniczej Straży Pożarnej, ponieważ do drużyny Kacperka Basty dołączyła bardzo silna grupa strażaków oraz zarząd Osiedla Północ z przewodniczącym Antonim Schneidrem, który jest tutaj obecny. Jest z nami również pan prezes Towarzystwa Krzewienia Kultury Fizycznej w Dąbrówce, pan Wiesław Kądziołka oraz członek zarządu Justyna Kądziołka-Gat. Poproszę może Justynę o przedstawienie historii Kacpra.
Kacperek ma piętnaście lat, od dwóch lat walczy z ciężkim nowotworem kości. Potrzebuje w tej chwili drogiego leku, którego miesięczny koszt to dwanaście tysięcy sześćset złotych.
W imieniu osiedla, Zarządu Osiedla Północ zwracam się do wszystkich mieszkańców Starego Sącza o wsparcie naszego bohatera datkami. Przyda się każda złotówka, bo leczenie jest, bo leczenie jest długotrwałe, kosztowne i nierefundowane. Także prosimy o wyrozumiałość.
Jesteśmy tu dzisiaj, by wspomóc Kacperka Bastę, wielkiego bohatera, wielkiego walczącego o życie. Ja zacytuję tutaj dzisiaj dwóch ważnych Polaków. Jednego to Jana Pawła drugiego, który mówi, że człowiek jest tyle wart, ile potrafi dać drugiemu człowiekowi. Dajmy swoje serce, dajmy wszystko, co możemy, bo to jest najważniejsze. Dar życia, dar zdrowia. Jako matka mogę powiedzieć, że nie ma nic piękniejszego, jak patrzeć na zdrowie swojego dziecka. A drugie, drugi ważny Polak to Czesław Niemen. Dobrych ludzi, ludzi dobrej woli jest więcej. I słuchajcie, niech naszych ludzi, naszych rodaków pomocnych, pomocnego społeczeństwa będzie bardzo dużo, bo dwadzieścia złotych miesięcznie przez sześćset trzydzieści osób wpłaconych zapewnia Kacperkowi miesięczny lek. Moi kochani, zapraszamy do akcji i włączajcie się wszyscy. Włączajcie się w akcję, w dobre datki. Moi drodzy, zapraszamy.
My jako Ochotnicza Straż Pożarna w Starym Sączu prawie od stu pięćdziesięciu lat pomagamy i wspieramy społeczeństwo. Także i teraz przyłączamy się do tej akcji, pomagając Kacprowi, i więc zapraszamy też resztę społeczeństwa i ludzi dobrej woli do przyłączenia się do tej akcji. Dziękuję i zapraszamy.
Zapraszamy do drużyny Kacpra Basty!